Najważniejsze typy zadań na Wasz sprawdzian. A pamiętajcie, że te kartki, na których ja piszę, znajdziecie w opisie do druku. Zapisz poniższe ułamki zwykłe i liczby mieszane w postaci ułamków dziesiętnych. No to tak, mamy tutaj jedno zero, więc będzie przecinek i jedna cyfra po przecinku. I uzupełniamy tą czwórką, a tutaj uzupełniamy zerem. Teraz mamy trzy zera, więc będą trzy cyfry po przecinku. Uzupełniamy tutaj trójką, a tutaj zerami. Znowu trzy zera, więc będą trzy miejsca po przecinku. Uzupełniamy jedenastką, tutaj zerem, a tu mamy dwie całe. Teraz piszemy jeden przecinek i mamy dwa zera, więc dwa będą miejsca po przecinku. Tu uzupełniamy czwórką, a tutaj wpisujemy zero. Teraz następne. Mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt sześć, mamy dwa zera, więc piszemy tutaj dwa brzuszki i przecinek od końca. Teraz czterysta pięćdziesiąt sześć, jedno zero, więc jeden brzuszek. No i piszemy tutaj przecinek. Dobra, teraz zapisz poniższe ułamki zwykłe i liczby mieszane w postaci ułamków dziesiętnych. No to słuchajcie, pod kreską ułamkową musi stać dziesięć, sto, tysiąc, dziesięć tysięcy, tak żeby móc zapisać w postaci ułamków dziesiętnych. No to tutaj możemy pomnożyć razy dwadzieścia pięć i będziemy mieć sto. No ale wtedy licznik też razy dwadzieścia pięć mnożymy. I mamy dwa zera, więc piszemy dwa brzuszki, uzupełniamy tutaj dwadzieścia pięć. Teraz następne, no to tu pomnożę razy cztery, bo dwadzieścia pięć razy cztery to sto. Więc mamy dwanaście setnych, dwa zera, więc dwa brzuszki i uzupełniamy tą dwunastką. Teraz następne, tutaj mnożymy razy dwa, mamy osiem dziesiątych, jedno zero, więc tu uzupełniamy ósemką, tu wpisujemy zero. Teraz mamy jeden i trzy czwarte, więc będzie jeden przecinek, tak? No ale słuchajcie, zanim to, to jeszcze musimy pod kreską ułamkową mieć dziesięć, sto, tysiąc. No to słuchajcie, pomnożę razy dwadzieścia pięć. I mam wtedy jeden i siedemdziesiąt pięć setnych, więc będzie jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, bo dwa zera, więc tutaj dwa brzuszki. No tu pomnożę razy pięć, bo dwadzieścia razy pięć to sto. Tak więc mamy dwanaście przecinek trzydzieści pięć, po dwa zera, czyli dwa brzuszki. A teraz tutaj razy cztery. Mamy jedenaście i dwadzieścia cztery setne, prawda? Więc mamy jedenaście przecinek dwadzieścia cztery. I następne. Zapisz poniższe ułamki dziesiętne w postaci ułamków zwykłych i liczb mieszanych. No to mamy tak, jedna cała i dwie setne. Tak, dwa miejsca po przecinku, dwa brzuszki. Tak, dwa miejsca po przecinku, dwa brzuszki, czyli dwa zera. No to teraz piszemy jeden i ile? Tu musimy skrócić przez dwa. dwa na dwa to jeden, sto na dwa pięćdziesiąt, jeden i jedna pięćdziesiąta.
Teraz tu mamy cztery całe i cztery, tym razem raz, dwa, trzy, czyli będzie tysiąc trzy zera. No ale skrócimy. cztery przepisujemy, cztery na cztery to jeden, tysiąc na cztery dwieście pięćdziesiąt. Dobrze. No to teraz tutaj dwanaście całych i mamy dwanaście setnych, bo dwa brzuszki. No to piszemy dwanaście, tutaj skracamy przez cztery, mamy trzy, przez cztery mamy dwadzieścia pięć. To następne. Popatrzcie, mamy cztery całe, dwa brzuszki, więc mamy dwa zera. Tu wpisujemy sześć. No to skracamy przez dwa. Tu będzie trzy, a tu pięćdziesiąt. Teraz tutaj dwa brzuszki, czyli będą dwa zera. Mamy dwadzieścia pięć setnych, czyli jedna czwarta. A tutaj mamy dwie dziesiąte, tak? Jedno miejsce po przecinku, jedno zero. Po skróceniu mamy jedna piąta, bo dwa na dwa to jeden, dziesięć na dwa to pięć.
Pamiętajcie, że jeżeli mamy dzielenie i mamy jeden i ileś zer, to albo przecinek przesuwamy w lewo, albo kasujemy zera. Jeżeli mamy mnożenie, jedynkę i ileś zer, tak, to albo przecinek przesuwamy w prawo, albo dopisujemy zera w zależności od przykładu. Czyli dzielenie, przecinek w lewo i kasujemy, mnożenie, przecinek w prawo i dopisujemy zera. No to zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć zer, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli zostanie cztery, pięć, sześć, zero. Pamiętajcie, że ja tutaj już tłumaczę tak pod sprawdzian, tylko powtarzamy przed sprawdzianem te najważniejsze typy zadań, ale w kursie, jak wejdziecie w dany dział, to wytłumaczę Wam to krok po kroku od zera na osobnej lekcji. To akurat jest mnożenie przez sto dziesięć tysięcy i potem druga lekcja dzielenie przez sto dziesięć tysięcy. Dobra, no to teraz tak, ile tu mamy zer? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli my przecinek przesuniemy o sześć prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I uzupełnimy tutaj zerami, tak? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz dzielimy na tysiąc, czyli przecinek przesuwamy w lewo o raz, dwa, trzy. Dobra, mamy raz, dwa, trzy i uzupełniamy zerem. Teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery i mnożenie, czyli przesuwamy przecinek w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. I uzupełniamy zerem. Dobra, no to teraz mamy następne wykonaj działania sposobem pisemnym.
Pamiętajcie, że przy dodawaniu i odejmowaniu musimy zapisać przecinek pod przecinkiem. Dobra rada też, żebyście pisali jedną cyfrę w jednej kratce, bo dzięki temu się nie pogubicie, ale najważniejsze przecinek pod przecinkiem. Dobra? No to tak. Tutaj mamy sześć. trzy plus pięć to osiem, przecinek pod przecinkiem, jeden plus cztery pięć, jedynkę spisujemy. Teraz następny. Pamiętajcie, przecinek pod przecinkiem. Teraz. Tutaj stoi niewidoczne zero, dobra? I my zero skreślamy, bo w zerze ósemka się nie mieści, pożyczamy jeden. I zamiast czterech tu będzie trzy, bo pożyczyliśmy jeden. Tak? Dobra, no to dziesięć minus osiem to dwa, trzy minus trzy to zero, przecinek pod przecinkiem, jeden minus jeden to zero, dwójkę spisujemy. Teraz następne, dwadzieścia cztery przecinek sześć dodać sto czternaście przecinek pięćdziesiąt jeden. Najważniejsze, przecinek pod przecinkiem. Dobra, no to tu mamy jeden, sześć plus pięć to jedenaście, jeden dalej. jeden plus cztery plus cztery to dziewięć, dwa plus jeden to trzy, jeden spisujemy. I teraz będzie mnożenie. Tutaj już nie musi być przecinka pod przecinkiem, zapisujemy tak od prawej strony. Czyli tu będzie cztery i pół razy jeden i dwie dziesiąte, a tutaj zobaczcie, łatwiej jest zapisać, bo mnożenie jest przemienne. To łatwiej Wam jest zapisać większą liczbę u góry, a mniejszą na dole. I tak wtedy przy mnożeniu przesuwamy się tak w prawo, zobaczcie. Czyli dodawanie i odejmowanie przecinek pod przecinkiem, a przy mnożeniu przesuwamy się w prawo. dwa razy pięć to dziesięć, jeden dalej. dwa razy cztery to osiem plus jeden, dziewięć. Teraz mnożymy razy jeden i będziemy przesuwać się tutaj w lewo. jeden razy pięć to pięć, jeden razy cztery to cztery i dodajemy. No to tutaj mamy zero, tu będzie cztery, tak, bo tu mamy jeden dalej, bo dziewięć plus pięć to czternaście. I mamy dwa miejsca po przecinku, raz i dwa, czyli mamy pięć przecinek czterdzieści, czyli to samo co pięć przecinek cztery. Teraz trzy razy dwa to sześć, trzy razy trzy to dziewięć, trzy razy jeden to trzy. Teraz mnożymy razy tą dwójkę i przesuwamy się o jedno miejsce w lewo. dwa razy dwa to cztery, dwa razy trzy to sześć, dwa razy jeden to dwa. I dodajemy.
Tak, tu będzie trzynaście, jeden dalej, tu będzie dziesięć, jeden dalej. I mamy raz, dwa, trzy miejsca, czyli dalej trzy muszą być, tak? Czyli trzy przecinek zero trzydzieści sześć, nie? Tutaj tak samo wcześniej mogę uzupełnić wyniki. Dobra, no to teraz jeszcze dzielenie. Pamiętajcie, że w tej liczbie, przez którą dzielimy, nie może być przecinka, więc mnożymy razy dziesięć, bo wtedy przecinek przesunie się o jedno miejsce w prawo, ale tutaj też razy dziesięć musimy pomnożyć, więc mamy czternaście przecinek cztery podzielić na sześć. Czyli pamiętajcie, w liczbie, przez którą dzielimy, nie może być przecinka. Ile razy w jedynce mieści się szóstka? Nie mieści się. To ile razy w czternastce mieści się szóstka? Dwa razy. Dwa razy sześć mamy dwanaście. Odejmujemy, będzie dwa, cztery spisujemy, przecinek nad przecinkiem. Ile razy teraz w dwudziestce czwórce mieści się szóstka? Cztery razy. Cztery razy sześć, dwadzieścia cztery. Pamiętajcie, że jeszcze więcej przykładów z dzielenia i mnożenia znajdziecie w kursie w tym dziale. Tutaj powtarzam już na sprawdzian, już nie tłumaczę tak bardzo od zera, ale w kursie znajdziecie jeszcze lekcje wprowadzające i jak czujecie, że jesteście jeszcze z tego słabi, trzeba je wydrukować i trzeba je zrobić. Zamień jednostki. Zobaczcie, mamy tutaj kilogramy, dekagramy na kilogramy. No to Wy wiecie, że jeden kilogram to sto dekagramów, tak? No to my mamy teraz dwadzieścia dekagramów. Tutaj mamy dwa zera, prawda? Czy będzie przecinek i dwa miejsca. My tutaj to dwadzieścia wpisujemy i dzięki temu wiemy, że dwadzieścia dekagramów to jest zero przecinek dwadzieścia kilograma. Czyli piszemy pięć przecinek dwadzieścia. Ale też wiecie, że po przecinku tych ostatnich zer się nie pisze. Teraz sto dwadzieścia pięć gramów na dekagram. No to Wy wiecie, że jeden dekagram to dziesięć gramów. No to mamy sto dwadzieścia pięć gramów. Mamy tutaj jedno zero, czyli mamy jedno miejsce po przecinku. Tak, jedno miejsce po przecinku i tym sto dwadzieścia pięć uzupełniamy, czyli będzie dwanaście i pół. Teraz pięć kilogramów dwadzieścia gramów. No to wiemy, że jeden kilogram to tysiąc gramów, tak? No ale mamy dwadzieścia gramów teraz. A tu mamy raz, dwa, trzy miejsca. Czyli przecinek i raz, dwa, trzy miejsca. No to od końca uzupełniamy tutaj tą dwudziestką.
Czyli dwadzieścia gramów to jest zero przecinek zero dwa zero kilograma. Ale tego ostatniego zera wiecie, że się nie zapisuje. Czyli mamy pięćdziesiąt i jeszcze tą część trzeba dopisać, czyli zero dwadzieścia, no ale my tego zera ostatniego nie piszemy. Teraz mamy kilometry. Ja tu zmażę, bo no nie zmieściłabym się. Też możecie sobie wyszukać lupką sprytny sposób na zamianę jednostek długości albo sprytny sposób na zamianę jednostek masy. I też możecie tam zobaczyć, jak innym sposobem to robię. Teraz zobaczcie, mamy jeden kilometr to tysiąc metrów. No to teraz mamy pięć metrów. Mamy raz, dwa, trzy miejsca po przecinku. Raz, dwa, trzy. Uzupełniamy tutaj piątką, a tutaj zerami. Czyli to będzie siedem przecinek zero zero pięć. Teraz jeden metr to sto centymetrów, tak? Czyli jak mamy dwa centymetry, to mamy raz i dwa, raz i dwa. Uzupełniamy. Czyli będzie trzy przecinek zero dwa. Teraz następne. Tu już gorzej kilometry na centymetry. No to my wiemy, że jeden kilometr to tysiąc metrów. No ale jeden metr to sto centymetrów. Więc my sobie możemy tak zamienić, że jeden kilometr to tysiąc metrów, no ale na centymetry, czyli jeszcze razy sto. Czyli mamy te trzy zera do przepisania i jeszcze dwa zera, prawda? Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli przesuwamy przecinek o pięć miejsc w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I mamy gotowe. Teraz dekagramy <clears throat> na kilogramy. No to jeden kilogram to sto dekagramów. Czyli ja, żeby zamienić te dekagramy na kilogramy, muszę przesunąć przecinek w lewo oraz dwa miejsca. Raz i dwa. I uzupełniamy i mamy gotowe. Zobaczcie, jeżeli to jest dla Was trudne, wyszukajcie sobie sprytny sposób na zamianę jednostek długości, sprytny sposób na zamianę jednostek masy. Może tamten sposób Wam się bardziej spodobać. A my idziemy do następnego zadania. Teraz tłumaczyłam takim bardziej popularnym sposobem, ale sprawdźcie jeszcze tamten.
Dobra, no to mamy teraz tak, jeden i jedna druga plus dwie dziesiąte. No to przepisujemy jeden i jedna druga, a tu mamy dwie dziesiąte. Jedno miejsce po przecinku, mamy jedno zero tutaj. No to słuchajcie, sprowadzimy do wspólnego mianownika. Będzie jeden i pięć dziesiątych dodać dwie dziesiąte, czyli będzie jeden i siedem dziesiątych i mamy gotowe. Teraz, słuchajcie, mamy trzy i cztery dziesiąte minus jeden i jedna czwarta. No to będziemy mieć wspólny mianownik dwadzieścia. Czyli mamy trzy i osiem dwudziestych minus jeden i pięć dwudziestych. trzy minus jeden to dwa, osiem minus pięć to trzy, czyli mamy dwie całe i trzy dwudzieste. Teraz następne. jeden razy dwa to dwa plus jeden trzy, czyli mamy trzy drugie razy cztery dziesiąte. No to skracamy maksymalnie tyle, ile możemy. dwa podzielić na dwa to jeden, cztery podzielić na dwa to dwa. I słuchajcie, jeszcze widzę, że dziesiątkę mogę z dwójką skrócić. dwa podzielić na dwa to jeden, dziesięć na dwa to pięć. Czyli będzie trzy piąte. Teraz tu mamy czterdzieści dwie dziesiąte, no mamy jedno miejsce po przecinku, więc jedno zero. I dzielenie to odwrotność mnożenia, czyli razy pięć drugich. No to skracamy. dziesięć na pięć to dwa, pięć na pięć to jeden. I teraz dwa na dwa to jeden, czterdzieści dwa na dwa to dwadzieścia jeden. Czyli będzie dwadzieścia jeden drugich, bo dwadzieścia jeden razy jeden dwadzieścia jeden, dwa razy jeden dwa. No to będzie ile? dziesięć całych i jedna druga. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, to będzie dla mnie motywacja, żeby nagrywać dalej.
Zapraszam Was na app kropka matematykagryzie kropka p l. Znajdziecie tam mój pełny kurs krok po kroku od zera do szkoły podstawowej, do szkoły średniej, kurs do egzaminu ósmoklasisty, kurs do matury podstawowej i rozszerzonej.